Witam i zapraszam na kolejny konkurs Pucharu Kontynentalnego. Dziś zawody w Lillehammer. Zostawcie suba, kciuka, komentarz i zaczynamy. Hektor Kapustik z numerem pierwszym. Nie jest to zawodnik, który miałby tutaj walczyć o czołową trzydziestkę. A o zwycięstwo powalczy przede wszystkim Maksymilian Ortner. To jest główny kandydat do triumfu. Rok Masle nieźle, dziewięćdziesiąt i cztery dziesiąte. I to jest obecny lider z wyraźną przewagą nad drugim Ma- Martinem Hamanem. Byrski czwarty, teraz Amilkiewicz. Trzeci. Lepiej od Kampregera, który miał już epizody w Pucharze Świata. Raz punktował, zdobył dwa punkty. Ale obecnie jego forma jest fatalna. Nikolaj Sorin Mitrofan poza piątką. Maslek, Haman, Amilkiewicz, czołowa trójka. A teraz Andrzej Stękała. Trzeci. Nie jest to zły skok Andrzeja, ale siedemdziesiąt sześć i dziewięć dziesiątych. Umówmy się, to nie jest nota marzeń. Elias Medved, sto punktów przekroczone w przypadku reprezentanta Austrii. I to jest zawodnik, który może dzisiaj walczyć o czołową piętnastkę, a być może i dziesiątkę. Isak Andreas Langmo tym razem zawodzi. Mają dzisiaj przedstawicieli grupy krajowej Norwegowie, ale z tej krajówki jedynie Ingebrigt Svold prezentuje niezły poziom. Medved, Yukiya Sato i Rok Masle. Juroszek nie namieszał, Joniak podobnie. Noriaki Kasai trochę bardziej namieszał, bo on był piąty. Po swoim skoku Andrew Urlaub nieźle, czwarte miejsce. No i proszę Państwa, ten konkurs zapowiada się naprawdę ciekawie, jeśli chodzi o kolejne skoki. Clemens Aigner sto trzy i dwie dziesiąte, Jacques Mogel czwarty dopiero, dziewięćdziesiąt trzy oczka. Keiichi Sato, znany z Pucharu Świata zawodnik z Japonii. O trzy dziesiąte punktu pokonał Clemensa Aignera. Simon Ammann na razie nie zapowiada się, by miał wrócić do Pucharu Świata z takimi skokami. Maciej Kot też poza czołową piątką. Nie namieszał Sakutaro Kobayashi. Robin Pedersen obejmuje prowadzenie o siedem dziesiątych punktu. Teraz Stefan Embacher dopiero gdzieś daleko poza czołówką. No proszę, ależ tutaj jest konkurs szalony. Ortner sto trzydzieści pięć metrów, drugi Pedersen, trzeci Keiichi Sato, czwarty Aigner, piąty Medved, szósty Yukiya Sato, siódmy Naito, ósmy Maciej Kot wspólnie z Sakutaro, dziesiąty Johansson wspólnie z Embacherem. No i Maciej Kot jest, nie jest jedynym reprezentantem Polski dzisiaj w serii drugiej. dwudziesty siódmy Kacper Juroszek, trzydziesty Andrzej Stękała, no mogłoby być lepiej, trzydziesty trzeci Amilkiewicz, Byrski i Joniak miejsca czterdzieste i czterdzieste pierwsze. No i zaczynamy serię drugą, a zaczyna ją Andrzej Stękała.
No i wygląda na to, że będziemy mieli dwójkę Polaków na dwóch ostatnich miejscach, Juroszek i Stękała. Selve Jokerud Strand na miejscu pierwszym. Teraz Ingebrigtsvoll. Słabo. Gundersrud, Strand, teraz Hegli. Zmiana lidera. Norwegowie przed własną publicznością skaczą dość dobrze, ale jeszcze jest tylu zawodników, że na pewno ta trójka nie będzie w ścisłej czołówce. Rok Masle dopiero czterdziesty siódmy w treningu, ale w konkursie już skacze dużo lepiej. Z kolei Żyga Jelar dzisiaj sto osiemdziesiąt siedem i pół punktu. Gdyby ten pierwszy skok miał lepszy Słoweniec, to na pewno miałby szansę na czołową dziesiątkę. Embacher dwieście siedem osiem, ależ poprawa Austriaka. Pokonuje Macieja Kota aż o dziewięć punktów. Embacher już przynajmniej ósmy. Maciej Kot w najgorszym razie także ósmy po tej próbie. No i co pokaże Elias Medved? Piąty na półmetku, ale niczego szczególnego w serii drugiej nie pokazał. Embacher już o krok od podium, Yukiya Sato drugi, Aigner trzeci, Kot czwarty. Keiichi Sato daleko poza czołówką, czyli jest podium Stefana Embachera. Przynajmniej drugie miejsce, bo pokonał o dwie dziesiąte Robina Pedersena, ale już nie miał szans na pokonanie Maksymiliana Ortnera, który dołożył jeszcze metr w stosunku do serii pierwszej. Drugi Embacher, trzeci Pedersen, czwarty Yukiya Sato, piąty Aigner, szósty Kot, siódmy Johansson, ósmy Sakutaro, dziewiąty Aman, dziesiąty Medved. Miejsca Polaków: dwudziesty ósmy Juroszek, dwudziesty dziewiąty Stękała, a listę podpisał Jesper Nielsen Ingebrigtsvoll, który raczej wróci do startu w Pucharze F I S. Zostawcie suba, kciuka, komentarz, dołączcie do serwera, gdzie można między innymi typować skoki narciarskie. Do usłyszenia.